Zapraszam na kolejną moją wyprawę, tym razem z dziewczynami, moimi górskimi siostrzyczkami. Wyprawa po Beskidzie Śląskim. Klimczok, 1117 metrów nad poziomem morza, schronisko na Błatniej, jeszcze wcześniej chata wuja Toma, schronisko na Błatniej i baza Szyndzielnia, 1028 metrów nad poziomem morza. Tam miałyśmy nocleg. Można zobaczyć, jak schronisko i pokój wygląda od środka. Działo się to w dniach 5-6 styczeń 2025. Zapraszam do oglądania i przepraszam moje dziewczyny, że publikuję to bez ich wiedzy, a nawet zgody. Schronisko na Szyndzielni, 5 styczeń 2025. Sylwestrowo jeszcze, posylwestrowo. Dziewczyny siedzą. Dziewczyny, jak się bawicie?
Zajebiście! Zdrówko!
To są fajne te. Bardzo dużo roślinek jest, bardzo fajnych. No, widoczki są? Nie, chyba nie ma. No i generalnie tutaj jest taki sklepik. Magnesiki.
Jak zobaczę, paznokieć jest, jeden, drugi jest, a słyszę, ja pierniczę. Halo, dzień dobry.
Pozdrawiacie wszystkich.
Wszystkich kochamy, całujemy i w ogóle co tam chcecie.
Pokój. Tak, tak, to nasz pokój. Dzień dobry.
Zejście na dół. Wejście do góry. Sklepik. Widoczki, zaraz zobaczymy. Jedna sala, w tej chwili chyba zamknięta, takie widoczki. Taka ładna sala. Ania już coś zamawia. Tu jest Iwonka.
Jest tylko jajecznica na maśle i na boczku, nie ma na kiełbasie.
Aha, no to zaraz coś wymyślimy. Może do... No, super wybrałaś. Dziewczyny zamawiają śniadanie, już też idę zamawiać.
Ono w głowie ma tronu ni berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok byście byli zdrowi, weseli jak w niebie janieli. Cały rok, żeby się wam chłopiło, rodziło, odeślem do miasta wróciło. Łowiesek wąsaty, gospodarz kudłaty, tak to Boże dej.
Tak to Boże dej. Witajcie, pięknie kolędnicy. Podobno dopiero z pasterki idziecie.
Gdzie dla nas tam?